Hej, tatu, Zuzanka!
Opowiesz? Wierszyk?
Tak, opowiem wam wierszyk, ale nie zdradzę jaki.
Jaki?
Musicie go usłyszeć i sami zgadnąć. Jeśli ktoś wie, to proszę napisać komentarz.
Mhm. A zaczyna się?
A teraz
Kici.
kici, kici miał, a teraz już nie ma, bo zjadł i robi chrap, chrap.
Aha.
Taki wierszyk.
<laughs> Taki wierszyk. A kto go wymyślił?
<laughs>
<laughs> To ja go wymyśliłem. Dobra, a teraz ee, co się?
Tak.
Drugi wierszyk. Co się stało?
Tak.
No dawaj.
Co się stało, co się stało? Ciele oknem wyleciało. Jak latało, to się śmiało, bo wesoło opadało.
<laughs>
Jak opadło, to płakało, bo kolanka połamało.
Bo kolanka połamało. To ty to wymyśliłaś tą końcówkę.
Serio?
No. Teraz ją wymyśliłaś przez przypadek.
<laughs>
Wcześniej nie było przecież tej końcówki. Ale dobra końcówka, super. Fajnie, fajnie to wymyśliłaś, podoba mi się.
Dobra, no to pa i subskrybujcie mój kanał i łapki w górę, pa!
Mhm. I dzwo.
I dzwoneczek gdy!
<laughs> Perfekto.